No witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Blaze, z kanału blazeclone, przydomek artystyczny Wers. Jest dzisiaj ze mną Adriano z kanału Adriano, ksywka artystyczna <laughs> Adrian. No i słuchajcie, założyliśmy sobie taki bardzo fajny serwerek, na którym będziemy sobie pogrywać.
Elo, elo.
Ja będę z niego robić live streamy i prawdopodobnie w przyszłości będziemy robić to z wami, ale jeszcze zobaczymy, jak to uzgodnimy. Jeszcze nie wiem z Adrianem, ale jeżeli ktoś będzie chętny, to może z nim zagramy. No to słuchaj Adrian, ty się już zadomowiłeś na tym serwerze. Oprowadź mnie po tych pięknych włościach.
Tak.
W ogóle ty masz skina księdza, tak?
Tak.
No to zajebiście.
Ponieważ... Ale nie mamy kościoła na pustyni, to gdzie ja będę mieszkać?
Nie, nie wiem, w dupie. Idziemy.
No i tam mieszkać. Nie wiem, co chcesz wiedzieć o tej wiosce. Ma bardzo piękną architekturę.
Ma jakąś historię?
Nie wiem, niestety tu trzeba się zapytać villagerów, może one będą wiedziały.
Wiesz, ja na pewno wiem, że na tym serwerze będę chciał zrobić taki budynek sędziego i jak będą ludzie wchodzić i na przykład ktoś mi zapierdoli jakieś itemy albo coś, to wtedy będziemy robić te, jak to się nazywa?
O. Rozprawy.
<laughs> Ta, rozprawy. Ej, pa, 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 pa.
Będą w więzieniu siedzieć.
Tak, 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 i więzienie też zbuduję. Ej, nigdy nie widziałem tego budynku na tej pustynnej wiosce.
A mamy tu... Jabłka są, ja zabieram te jabłka, bo nie mam jedzenia.
Dobra, to ja biorę to. <laughs> Stary, dostałem achievement, niezłe odzianko.
Aha, bo tam była zbroja.
<laughs> Masz po angielsku czy po polsku?
Po polsku, nie wiem, lubię po polsku.
Po co niszczysz skrzynkę, stary?
Nie przyda nam się? Czy będziemy tu mieszkać teraz?
Nie.
A ile mi recepturów padło?
Dobra, to tak. To ja biorę to, biorę to.
A ja wiem, o, bez...
<laughs> Nie, ogólnie nie będziemy raczej się...
Co robisz?
No czemu pijesz?
Bo to mój domek jest.
Uzgodniliśmy z Adrianem, że raczej nie będziemy gdzieś tu w pobliżu spawna się zadomawiać. Prawdopodobnie będziemy szli jakieś 2000 kratek stąd.
Tak.
Że jak dojdą nowe osoby, to żeby nas nie znalazły. <laughs>
Właśnie.
No, ale ogólnie to
To w ogóle trzeba pozbierać, bo to da chlebek nam da.
Tak, wiem. Ale prawdopodobnie będzie to w formie robione takiej, że ja prawdopodobnie przełożę ten serwer później na hosta.
Kurde, nie umiem skakać.
No ale oczywiście, wiecie, mój portfelik wynosi na mBanku 22 grosze, <laughs> także może być...
Niestety jest biednie.
Jest bardzo biednie, także może być ciężko. O, 4 kaktusy i 5 chlebków, super.
Jest dużo skrzynek, mam wrażenie.
Także prawdopodobnie, jeżeli ktoś będzie chciał się dostać na serwer, to zrobimy w ten sposób, że osoba wspierająca mój kanał się na niego dostanie. Bo prawdopodobnie, no, to będzie taka składka, nie? Można <laughs> tak powiedzieć. Będziemy robić składkę.
Chcecie grać, musicie płacić.
<laughs> To będzie składka na serwer. Nie, no ale ogólnie to mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. O nie!
Padłeś.
O stary! <laughs>
Ja cię nie wyciągnę, bo nie mam czym. O.
Nie, ja... Czekaj, ja stąd ucieknę. Ja stąd ucieknę.
Jest noc, może chodźmy spać, masz łóżko?
Mam.
Dobra, to idę spać.
Wziąłem trzy łóżka ze sobą.
Śpi w tym łóżku, tam w kanionie, w dole.
Dobra, dobra, stary. Ja tu będę spać do końca życia.
Spoko.
<laughs> A, i ogólnie jest jeszcze jedna sprawa, którą chciałem poruszyć.
No, to tam mieszkamy.
Jest to sprawa poprzedniego filmu z Nether Update'u. Słuchajcie, bardzo dziękuję Tidzimiemu za to, że udostępnił ten filmik. Oczywiście mam takie pewne swoje podejrzenia.
Pozdrawiamy.
Tak, mam swoje podejrzenia, że trochę z innych pobudek było to udostępnione, ale chuj z tym. W każdym razie dziękuję, ja resztę zachowam dla siebie. No i jest też sprawa Adriana. Prawdopodobnie te odcinki będziemy kręcili tak co drugi, w sensie jeden filmik u mnie będzie się pojawiał, drugi u niego.
Tak.
Także następny filmik u Adriana, link macie w opisie, możecie mu zasubować, bo kręci zajebiście ciekawą serię z Simsów.
Zapraszam.
<laughs>
Tak, polecam i lubię odpisywać na komentarze, których nie mam.
Tak? <laughs> Nie no, mi zawsze odpisuje.
Tak, no to
<laughs> Ale tylko ja się udzielam, także... Ej stary, są tu skrzynki jakieś w tej wiosce?
masz. Chleba ci wyrzuciłem.
Ale ja mam 9 chlebków, stary.
Mam dwa staki, ale nie chcesz, okej.
Pa, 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 tam jest wrak statku. To nie tak, że wcale go nie widziałem wcześniej.
O. Ciekawe, co może skrywać.
<laughs> Może jakąś mapę? Dobra.
Chyba zawsze są w mapach, nie wiem.
Tak. A, i wiem, że z tych utopców to może wypaść...
O, utopiec. A wiesz w ogóle, jaki mamy my łeb? My zaczęliśmy zwiedzać, a my nawet nie mamy drewna w ekwipunku.
A ja w chuju mam drewno.
Żadnych narzędzi, nic.
Ja w chuju mam drewno.
Po co?
Stary, ja w ogóle kiedyś planowałem nakręcić takiego... Wow, diament, stary!
Wiem, jaki odcinek. Mam na myśli taki, czy da się tak? Dobra,
Tak, czy da się przetrwać Minecrafta bez czegoś tam, nie?
Tio to już nagrywał.
Tak, Shio nakręcił coś takiego, ale pomysł ja miałem wcześniej, także on podpierdolił ode mnie.
A to jaki? Umrę, umrę, stopię się. Stopię, utopię.
Nie, nie stop się. Nie stapiaj.
Dobra, mam mapę skarbów.
Dobra, to ja będę podążać za tobą.
Okej.
Dawaj, dawaj. W sensie u Shio pamiętam, że było na przykład takie coś, że nie było tekstur i on próbował tam dostać się do netheru czy coś takiego.
Lag. Co? Naprawdę?
No, wszystkie tekstury były białe. To wyglądało ciekawie. Ej, ty już tam jesteś, weź na mnie poczekaj. Ja się zgubię. <laughs> Do twój serw.
Fajne jest ten pływanie pod wodą, ale bąbelków ciągle nie mam.
W sensie ja robię tak, że po prostu tak wychylam łepek i płynę.
Wiem, tak mniej więcej.
Ale to ciężko w miarę ustawić. Ty!
O, patrz, co tu jest.
Co to są za wieże? <laughs>
Nie mam pojęcia.
Ach, to nie wiem, kto to zbudował w ogóle.
To będzie wycięty fragment, nie dowiecie się nigdy.
<laughs> No, ale w każdym razie to ja na przykład chcę trochę bardziej trudniejsze te challenge zrobić i na przykład Minecraft bez dostania żadnego obrażenia, w sensie jak dostanę chociażby pół serduszka, to seria się kończy. Myślę, że...
Dokładnie w tym miejscu jest skrzynka. Ciekawe czemu.
Idź szukaj. Oj, też spadłem. <laughs> Ale co, jest...
Jest.
Czekaj, wykopałeś...
Au!
Sorry.
O Jezu, aż mordę wydarłem, sorry.
Wykopałeś wcześniej tą skrzynkę, czy nie?
No nie ma tej skrzynki, nie widzę jej tu właśnie. A według mapy jest dokładnie w tym miejscu.
Weź mi pokaż tą mapę. Przydałaby nam się pochodnia. Masz może węgiel?
Mhm, mam. No przecież...
O.
Aha, ta mapa jest u mnie, bo był lag. Dobrze wiedzieć.
Dobra.
Nie, przecież my jesteśmy na wyspie bez drzewna. Bez drzewna, bez...
Bez drzewna.
Tu jest kolejna wioska, idziemy?
Tak.
Świetnie, więcej wiosek.
Ale ja bym znalazł tu, bo to jest taki fajny item. Skarb oceanu się bodajże...
Serce oceanu, czy tak się nazywa.
Ta, serce oceanu.
I można przewodnie zrobić, ale no jak znaleźć, jak tu w ogóle tego nie ma nigdzie.
W Winx takie coś było. <laughs>
Oglądam Winx, naprawdę, i nie wiem, czy coś takiego było.
Ja jak miałem 12 lat, to oglądałem Winx.
Ja chciałem być zawsze czarodziejką. Pozdrawiam.
Ale powiem ci, że moja matka powiedziała, że strasznie mnie demoralizuje ten serial. <laughs> Tak, Winx, rozumiesz?
Winx! Ach.
W sensie powiedziała, że jeżeli nie przestanę tego oglądać, to zniewieścieję. Wcześniej nie znam definicji tego słowa, teraz już wiem. No ale jak widać, jestem mężczyzną alfa, także...
Bufonem.
Ta... <laughs> Bufon. Nie no, nie znacie tej historii.
Pozdrawiamy tę osobę.
Tak, pozdrawiamy tę osobę. Ja z Adrianem się znam od bardzo długo, także... No mamy... Pewnie będziemy zahaczać o sporo takich tematów, <laughs> których wy nie będziecie wiedzieli i prawdopodobnie nigdy się nie dowiecie.
Tak. O, tu jest kościół, tu mogę mieszkać.
Ej, ale nie podobają mi się te pustynne wioski.
Może za dużo ich po prostu jest tutaj.
Na jakim biomie byś się osiedlił?
Na pewno nie na sawannie. O, golem. A, golem znowu jakiś dżungli.
W sensie, jak dodali sawannę, to ja się strasznie jarałem tym biomem, ale tak
Na pewno nie chcę się osiedlić na...
po dwóch godzinach zdążył mi się znudzić.
Na pewno nie chcę na wielkich drzewach, co ty kiedyś miałaś obsesję na tym czasie.
Tak, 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 na sekwojowych! <laughs> Ja chcę dalej się na tym, kurwa. Oj, przepraszam. Miałem być kulturalny.
Tak jak ten stream, co kiedyś był, co miałaś nie przeklinać, 40 minut leciał Mozart.
O, aha, tak. A powiedzieć ci ciekawostkę z tego streama? Ja ogólnie nie miałem kamerki, ale specjalnie ubrałem się na ten stream w garnitur.
No. No. No to słyszałem.
<laughs> Z balu, kurwa, gimnazjalnego. Co to było? Dawaj mi to.
W końcu mam miecz. Dobra, to będę jakieś na potwory.
Masz miecz? Ej, dobra, ale nie zostajemy tutaj. W sensie...
W ogóle, ale my nie mamy też wyboru, bo przed nami jest ocean. Chyba że robimy łódki i płyniemy z drzewek.
Mówisz? To może zrobimy tak, że ja zrobię pauzę i widzimy się po drugiej stronie oceanu. Co myślisz, Adi?
Plus.
Dobra, to gituła. No to widzimy się za chwilę.
A powiedzieć ci coś śmiesznego?
No dawaj.
Mamy tutaj messę.
Co ty gadasz?
Badlandsy, przepraszam, to są teraz Badlandsy.
Ale zajebiście!
Tak, no. Musisz wejść tutaj między tymi dwoma górami przejść.
Ja już... Chyba wiem, o co ci chodzi.
Ale ja tu nie będę mieszkać, bo tu tylko terakotę będę mieć. To jest ładne jedynie.
Bo te wzorki do terakoty są takie piękne, że o Jezu.
O. Ej, chcesz zobaczyć, jaką mapę dostałem?
Jestem na tym.
Z tego wraku statku?
Jestem na Badlandsach.
Czekaj, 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 czekaj. Ej, nigdy nie spotkałem tego biomu tak, wiesz, świeżo zarenderowanego po stworzeniu świata.
Chciałem powiedzieć, podobno to jest najrzadszy, znaczy najrzadszy, bardzo rzadki biom, jak widać.
Nie. No, chyba, wiesz, oglądałem sobie. Tak, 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 chyba widzę Messę.
A wiesz, co ja widzę?
Co?
Opuszczone kopalnie na powierzchni i 3 skrzynki.
<gasps> To poczekaj na mnie, poczekaj, bo kurwa uciekłeś.
Czekam. Tory są. O, jestem tutaj.
E, posłuchaj, oglądałem taki filmik u pewnego youtubera i tam było, że najrzadszym biomem jest Jungle Edge, czy jakoś tak.
Tak, no. Ciekawe, jak ten youtuber ma na imię.
Ja nie wiem.
O, pająk pająk pająków jaskiniowych mam.
Ej, ale to fajnie wygląda. Ja byłem tylko 3 razy na meście w życiu.
A w Unii zaraz coś ci powiem. Znaczy też ci powiem, bo miała być Messa w głosowaniu i moim zdaniem ja chciałem, żeby wygrała Messa.
Serio?
Bo były ładne kaktusy.
Ja głosowałem na bagna.
Bagna też były okej, spoko. Ale na pewno nie góry.
<laughs> Zagłosowałeś tylko na Messę, bo były kaktusy?
Nie, tak, i były kaktusy. A, beka, śmieszne, kaktusy są ładne.
Ja pierdolę!
I były sępy.
Jedna rzecz! Jedna rzecz! Ale co?
Ale sępy!
Ale chuj z zębami!
Ej, ja widziałem tutaj dwie skrzynki. Nie widzę tych skrzynek.
Pokaż.
No nie widzę, mówię ci.
Ej, ale według mnie jest to dosyć brzydki biom na osiedlenie się. Ty kiedyś mieszkałeś.
Mhm. Co za mną? O.
To pamiętam, pamiętam.
Kliper tutaj jest. Na dole. Pod nami.
A gdzie ty masz te skrzynki?
No właśnie, one chyba są piętro niżej. O, tutaj mogą też być.
O, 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 o.
O, jest, mówiłem. O, tu jest creeper, uważaj. No, Jezu!
Ej, masz coś, co się świeci?
Padłem. Uważaj.
Ja uważam. O! <laughs> Ale popchnęło mnie to do przodu, rozumiesz?
No mówię, uważaj. O, kolejna skrzynka.
Dobra, dobra, to ja zajrzę do tej pierwszej.
Nasiona, tory.
Stary, już mam <laughs> trzy diamenty, możemy sobie zrobić kilof.
Mam.
I mam znacznik też.
Dlaczego mam tutaj światło, a nie mam pochodni?
Ej, powiem ci, że Minecraft stał się chyba trochę za łatwy. Takie moje odczucie przynajmniej.
Może i tak. Ale ja mam tutaj światło, a nie mam pochodni.
No to chodź, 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 chodź.
<gasps> Mam pochodnie.
Gdzie jesteś?
Mam kolejną skrzynkę.
Ej, słuchaj, na tym nowym Optifine masz tak, że jak ja się przybliżam, to jest też.
Chodź do mnie. Tak.
Tak, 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 tak.
Wow, a masz tak u mnie też? U siebie?
Tak, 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 tak. Mega fajnie to wygląda.
Świetnie. Tu masz, chodź tutaj skrzynkę masz.
No już idę.
Złote jabłko.
<gasps> Złote jabłko.
A masz coś takiego... Masz tory? To masz wszystkie tory, trzymaj. No dobra, wszyscy.
Ale po co mi tory?
<laughs> Wywaliliśmy tory. Ja będę robić kolejkę.
No dobra. Ej, w sumie też marzy mi się taki kompleks kolejek.
Idziemy spać.
Zawsze chciałem metro. <laughs> Stary.
Co żeś zrobił?
<laughs> Ty czekaj, ja mam siekierę. O, no fajnie.
Ja mam tą. Tam jest wiedźma, ja idę spać.
Chodź, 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 trzeba to pokonać, bo nie będzie się dało położyć. Okej.
Dobra. Bo tam jest wiedźma, ja nie będę jej bić.
Spoczko. No chodź, kładź się do łóżka.
No ja mam swoje łóżko, nie mogę z tobą spać jeszcze.
No to kładź się. <laughs> No i super sprawa. O nie.
<laughs> Ja ci nie pomogę, bo nie mam czym. Poczekaj, mam czym.
Nie, wiesz, że ja już mam full ekwipunek?
Też mam full ekwipunek, może trzeba w końcu coś znaleźć.
I to jest cudowne, wiesz?
Patrz, co tu jest.
Stary, 10 żelaza, 3 diamenty, 4 węgla, 4 lapis lazulit.
Chodź, bo tutaj... O, tutaj jest złote jabłko w środku.
A, myślałem, że to koks jabłko. Podobno jest w chuj rzadkie.
A czy można właśnie znaleźć tego jabłko w ogóle jeszcze?
Tak, można, można. Nie można niestety zrobić tak jak kiedyś z bloków.
No, to było okej akurat, spoko rzecz.
W sensie to było fajne, ale problem był z tym taki, że na serwerach PvP było to strasznie OP. I wiesz, te wszystkie walki wyglądały totalnie beznadziejnie, wiesz.
Mhm. Pamiętam.
Jedli sobie koks jabłko <laughs> i tak wyglądała walka, napierdalali się po prostu.
Ja pamiętam, był taki serwer kiedyś, Citroxa chyba, i ty zawsze miałeś tam kupiony koks jabłko i coś tam jeszcze.
Tak, tak, tak. A pamiętasz...
I ja przechodziłem, i ja logowałem się na twoje konto i wyrzucałem z twojego konta sobie itemy i z swojego konta grałem.
Naprawdę? <laughs>
Tak. A w ogóle nagrywanie jest teraz włączone, czy nie?
Tak, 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 cały czas.
Dobra.
W sensie ja w postprodukcji będę to jakoś, wiesz, montować dopiero.
To nie zmienia faktu, że...
Ja to.
Ale nie zmienia to faktu, że ja po prostu nie wiem, gdzie idziemy.
Słuchaj, wystarczy ci moja orientacja w terenie.
Spoko, tamta też mi wystarczy. Ale... Kurde, to jest piasek czerwony, to ja wiem, z czego będę mieć domek.
Według moich obliczeń oddalamy się od spawna. W sensie ja sobie na przykład patrzę teraz koordynaty, chociaż nie wiem, czy powinienem patrzeć, bo mnie kurwa zdidosują czy coś.
Tak. A jaki domek wiesz, gdzie budujesz, czy nie wiesz?
Ale jeszcze raz zadaj pytanie.
Czy wiesz, jaki domek będziesz budował i gdzie? Czy na razie...
Wiesz, ja od paru lat mam jeden projekt domku, który zbudowałem i zawsze go buduję. Także
A ja zawsze biorę inny. Zawsze, nie wiem dlaczego.
w sensie ja na przykład nie robię w ten sposób, że wchodzę na YouTube'a i na przykład patrzę, jak zbudować jakiś dany domek, nie?
Ja tak robię.
Ja albo buduję, w sensie staram się zbudować taki, wiesz, z własnego projektu, albo ten, który mam przyszykowany na zawsze, nie?
Tylko przerabiam zawsze, bo... No. No nie, to mi po prostu... Ja nie umiem w ogóle domków budować. Mi najłatwiej wychodzą jakieś pomieszczenia pod ziemią, coś. Kolejki.
O, słuchajcie, to jest ciekawe. Ja w tej serii planuję zrobić takie kopuły z każdym biomem, jaki istnieje w Minecrafcie.
Podziemne jeszcze może powiedz.
No, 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 to będzie jakiś ten 200 kratek na 200 kratek, każda kopuła będzie miała.
Okay.
Ale to, stary, bardzo dużo czasu chyba nam <laughs> zajmie.
Ogólnie to najgorzej kopie się pod ziemią kopuły, bo jest ciężko wyliczyć.
Próbowałem kiedyś na singlu.
A pamiętam, pamiętam, pamiętam.
Najłatwiej jest na tym, na powierzchni, po prostu zostawiasz klocki.
Słuchaj, trzeba zrobić pauzę, bo ktoś przyszedł mi do domu.
Okej.
Dobra, to wait, wait, chwila. Albo tak samo jak ten, zawsze na szluga też wychodzę, to też jest ciekawe, bo wychodzę i na przykład jestem w lobby, to robię tak, że biorę bucha i próbuję wyzerować szluga, rozumiesz?
No.
<laughs> Próbuję na jednym buchu walnąć szluga.
A tutaj mamy kakaową tą glinę akurat temat.
Muszę trochę zmniejszyć renderowanie, bo trochę mnie loguje. Okej.
<laughs> Nie chcę nic mówić, ale tu tak jest shader. O, mamy góry.
Szczerze to jeszcze nie wiem, co to jest, ale chyba tak, chyba tak.
A nagrasz na shaderach, czy nie teraz?
Nie, ja pierdolę shadery. <laughs> O stary, to jest ten. To jest fajny biomik tutaj obok.
Mountains.
Mountains. Nie, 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 nie mountain. <laughs> Mountain. <laughs> Mountains.
Mountain.
Kurwa, nie wiem, jak to się wymawia.
Mountains, tak mi mówi F3.
To jest puszcza.
O, no już widzę. Nie lubię puszczy.
Ja tak samo. Nigdy.
Bo strasznie dużo drzew.
I szczerze boję się co do tego nowego, wiesz, update'a netherowego, że ten jeden biom, ten drzewkowy, bo tam mówili, że będzie bardzo gęsty, to ja nie chcę, żeby wyglądał jak puszcza, bo
No. Mhm. No nie, bo zaraz...
to jest naprawdę <laughs> obleśne, co się dzieje w tej puszczy. Nigdy nie byłem, zawsze omijałem ten biom, wiesz?
Też nie lubię, tylko drewno jest ładne i drzwi są bardzo ładne.
A ja na przykład nigdy nie wydobyłem tego drewna. Naprawdę, to jest seryjne.
Klapy z tego czarnego drewna wyglądają jak czekoladka. <laughs> Naprawdę.
To zajebiście. A, wiem, czekaj, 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 bo widziałem takie.
No.
Oglądam czasem amerykańskiego YouTube'a z Minecraftem związanego.
No.
I no, trochę lepiej, no.
Tam lepiej niż u nas.
Ale powiem ci, że naprawdę bardzo ciekawe mają pomysły co do tych klap i tak dalej.
Dużo właśnie.
O, renderuje mi się, to chyba będzie coś fajnego.
Pustynia.
Ja nie wiem, czy to mi się zrenderowało. Okej, teraz mi się zrenderowało.
To jest takie coś dziwne. O, lawa.
Powiem ci, że myślę, że może jeszcze sporo minut, zanim znajdziemy coś ładnego. <laughs>
O, chciałeś dużą skałę, mieszkać w skale.
Ale rozumiesz, że to wygląda jak gówno? Kiedyś naprawdę były ładniejsze te generatory, kurwa, tych map.
Pamiętam nawet. O Jezu, ja nie... Jak mamy tam wejść na górę?
<laughs> I przez to, że tak idziemy cały czas na nowe tereny, coraz bardziej mnie laguje. Trochę się boję. <laughs> O, ładnie pływasz.
Dzięki. Uczyłem się tyle lat.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja proponuję tutaj się zatrzymać i wydobyć trochę węgla i niech mi się wyrenderuje ten trochę świat.
Dobra. Przecież teraz w górach będzie bardziej śnieżny śnieg.
<coughs> A przypomnij, jaka to będzie wersja?
1.17?
A właśnie, czekaj.
Jaką my teraz mamy?
Teraz mamy 1.14, tak.
1.14.4. Tak, 15 jest z pszczółkami.
Ej, czekaj, czekaj. 11, 1.17 to wyjdzie za jakiś rok chyba, tak?
Podobno snapshoty do 1 tego netherowego to będą dopiero pod koniec tego roku.
To słyszałem, że w grudniu ma wyjść. Ale jeżeli 1.17 to za rok. Ja pierdolę.
Tak.
Ej, to beznadziejnie.
Podobno mają być dwie aktualizacje rocznie, więc w tym roku się udało. Bo była ta wioskowa i zaraz będzie ta pszczółkowa.
No niby tak, ale...
Choć nie nazwę tego jakąś super aktualizacją.
<laughs> Powiem ci, że spodziewałem się czegoś lepszego.
Wiesz co tu mamy za górami? Nie zgadniesz nigdy.
Ale memy są śmieszne przynajmniej. Już idę, co mamy za górami.
No domyśl się, może tylko jedna rzecz tylko może tu być.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj. To jeszcze, nie, jeszcze mi się nie zrenderowało. Wioska.
Oczywiście.
Tak? I jaka?
Tak. Taka zwykła.
A i takie zwykłe są chyba najładniejsze. Chociaż te zimowe mi się jeszcze podobają.
No. Koniki. Ale mam wrażenie, że ona jest opustoszała? Nikogo tu nie ma?
Wiesz, w opustoszałych są te pajęczyny, no.
Pajęczyny. Mhm. A ja tu nikogo nie widzę.
Raz taką znalazłem.
Ty, ale to naprawdę... O Jezu, mały villager. I jeszcze mi wleciał mi jeszcze między nogi.
O, czyli jest. Ej, wiesz, że ma zostać dodany kwiatek, który się nazywa Mirt?
Tak.
Tak, tak, tak. Ogólnie to jest ciekawe, bo, a to też widzom powiem, że kiedyś właśnie mój nick to był zawsze związany z Mirtem, bo kiedyś moja mama mi zakładała <laughs> konto na kurniku i mówi: Bartek, jak chcesz się nazywać?
Lubię kwiatki. Naprawdę? To od tego pochodzi?
Tak, to od tego pochodzi. I ja mówię, Mirt. <laughs> No i miałem, i matka powiedziała, ale jakąś liczbę musisz. No to Mirt 4 i tak zostało.
4. A jeszcze wam powiem taką inną ciekawostkę. Kiedyś... Jaka to była gra? Taka, co się farmę prowadziło i tam Bartek miał 50 kont i było Demirt 1, Demirt 2, Demirt 3, Demirt 4, Demirt 5.
Farmerama. Farmerama to była.
Tak, Farmerama. I miał chyba z 10 kont Demirt 1 do 10.
Tak, to i 5 mi zajebali, wiesz? <laughs> To było ciekawe. A potem moja mama przejęła te wszystkie <laughs> konta i grała na nich przez jakieś 3 lata jeszcze.
Jezu.
Ale ogólnie moja mama ma takie dziwne coś, że przejmuje po mnie granie w gry. A tak, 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 tak.
I to na lata, nie tak jak ty, że trochę pograsz.
Ej, zgubiłem cię.
Bo jestem w lesie, zbieram duże kwiatki.
No ja też jestem w lesie brzózkowym.
3038 koordynat.
Jak?
X.
2000?
3040.
Ja jestem na 3070. Czekaj, czekaj, czekaj. A
A X 800. Z 800.
Ej, to czekaj, to czekaj. To ja.
Widzę cię, dobra, stój, już cię widzę.
Okej, jesteś. Dobra, prowadź.
Nie wiem w sumie, bo my już 3000 kratek przeszliśmy.
Ale słuchaj, kontynuując, to
Bagna mamy przed nami.
No dobra, dobra. O, lubię bagna. <laughs> To posłuchaj, kontynuując tą historię z moją mamą, to najpierw było tak, że przejęła po mnie konta do Farmeramy i grała na nich przez 3 lata.
<laughs>
A potem ja grałem przez jakiś czas w Candy Crush.
To, ojej, pamiętam.
To gra w to do dzisiaj.
Naprawdę? Ja nie wiem, ja...
Ale słuchaj, ale idąc tym tokiem myślenia, grałem w Lola przez 5 lat, <laughs> czyli teraz <laughs> moja mama.
Będzie grała przez 15.
Tak.
<laughs> Nie, bo to by ci komputer by ci zabierała.
<laughs> Ej, ale w sumie to jest bardzo ciekawe, jak rodzice grają w gry. Zazdroszczę wszystkim widzom, których matki grają w gry.
Nie, albo ten... Ojcowie. Nie wiem, co my tu zaraz zrobimy. I wyobraź sobie, gdyby wygrała ta... Jak to się nazywa? Bagna, to by tu żabki skakały. A tak?
No, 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 to by było bardzo fajne.
Nic tu nie ma. Nie fajnie, że góry wygrały.
Ale mi laguje! Czekaj.
I jagody, patrz. Tajgę znalazłem.
A, zmniejszę sobie na takie.
Lisy będą.
Co? Lisy? Lisy? Zawsze w dół.
Nie, nie, mówię, że znalazłem tajgę i mam jagody.
Aha.
Ale dobra, koniec końców musimy wiedzieć, gdzie my chcemy mieszkać, bo my nie możemy chodzić cały odcinek.
Wiesz, mi się dalej marzy sekwojowy las. <laughs> Ale...
No obawiam się, że to jest z 10... Wiesz, że to w ogóle zmieniło nazwę?
Tak. Jak?
Bartek, wiesz co, to jest przede mną. Ej, gratulacje.
Co?
Przede mną jest sekwojowy las.
Tak! Tak!
Naprawdę, Giant Taiga.
Widzę!
Widzisz to?
Widzę! Ale jaja!
Jezu, ale to... Ale jak coś to ten save był losowo brany, my nie patrzyliśmy na internecie.
Ale kozacko!
On był całkowicie losowo.
Messa, sekwoja. Ej.
Okej, tylko można... Ale drugi minus, że mamy 3000 do, więc jak ktoś umrze, to będzie troszkę niefajnie.
Słuchaj, ja się tu osiedlam. Nie wiem jak ty, ale ja tu zostaję.
Ja tu bym mógł zostać pod warunkiem, żebym pod ziemią mieszkał, bo na pewno nie na górze.
Ale co, nie podoba ci się tu?
Bielica jest brzydka. Piesek! Nie mam kości.
Ale dałem ci chyba jedną kiedyś.
Wyrzuciłem, bo nie miałem, bo zbierałem kwiatki.
3 lata temu ci rzuciłem.
Ale dziwne to moim zdaniem jest, że tak dobrze się ten... Muszę w ogóle seed tego ogarnąć.
No, ogarnij, ogarnij. Ej, ale kurde, Messa, Sekwoja? No, nigdy nie natrafiłem. Nigdy nie natrafiłem na singlu. Wow.
Jeszcze tylko... Naprawdę nie to... Nie, u mnie w sumie jest 10 tysięcy kratek.
O, ale laguje. Wiesz, chyba dysk mi się zapełnił, wiesz?
Dlaczego? A ile masz miejsca?
Chyba mało. Choć ostatnio ogólnie robiłem formata, ale chyba to mało.
Bo ty pewnie na HDD nagrywasz.
Wiesz, ogólnie Fraps bardzo dużo jakby giga zabiera. Weź mi znowu podaj kordy, bo się zgubiłem. <laughs>
3540
Okej. Ej, wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie skończenie tu odcinka, jeżeli już znaleźliśmy takie fajne miejsce.
na 840.
A no oczywiście następny byłby u ciebie, nie?
Tak.
No, to co? <laughs>
Fajnie było. Znaleźliśmy brzydki biom, najbrzydszy biom w grze.
Mi się najbardziej podoba. <laughs> No i prawdopodobnie tutaj mniej więcej będzie się osiedlał. Na Adriana odcinku prawdopodobnie będziemy szukali jego miejsca na mapie.
Tak.
No, a ja coś tam pokombinuję z dyskiem, żeby mi jeszcze tak nie lagowało. No dobra, to ja kończę. Widzimy się u Adriana. No i co? Siema, nie?
Kiedyś tam. No, cześć, pa.
Pa, pa.